Gdybym miała Ci dać jedną radę, która od razu natychmiast poprawi Twój związek, to byłoby to: nie krytykuj. Krytyka jest zawsze zachowaniem raniącym, krzywdzącym, umniejszającym drugą stronę, a tego nikt dobrze nie znosi. Można podać coś, co podajemy krytycznie w sposób bardziej pozytywny. Może to być językiem potrzeb. Zamiast mówić nie sprzątasz, jesteś bałaganiarzem, mogę powiedzieć: potrzebuję Twojego większego zaangażowania w sprawy porządku w domu. Będę Ci bardzo wdzięczna, jeśli się tutaj do, do mnie dołączysz i usłyszysz tą moją prośbę. Nie jest łatwe pozbyć się takiego nawyku, jeśli tak z automatu przychodzi nam to krytykowanie, ale warto nad tym pracować, no bo jest to zawsze umniejszanie innym. Również zwróć uwagę na autokrytykę, bo bardzo często to, co w środku, to na zewnątrz, czyli krytykujemy innych, ale też jesteśmy ogromnymi krytykantami samych siebie. To uderza zawsze w nasze poczucie własnej wartości. Jeśli chcesz tą jedną rzecz zmienić, musisz postanowić, że postanawiam od dzisiaj siebie nie niszczyć, ani nikogo wokół. To jest decyzja i potem tylko musisz pilnować tej decyzji i sprawdzać, jak ci idzie. Jeśli chcesz więcej takich skutecznych, praktycznych narzędzi w lepszym radzeniu sobie w trudnych rozmowach, w kłótniach, wpisz hasło błędy, a otrzymasz darmowy przewodnik po najczęstszych błędach w trudnych rozmowach.